Cześć, jestem Filip. Jesteśmy podczas trzytygodniowej podróży po Australii, w której odwiedzimy cztery z sześciu australijskich stanów oraz zrobimy prawie dziesięć tysięcy kilometrów campervanem. Dzisiaj odpowiem sobie na ważne pytanie. Czy w Australii jest drogo? Jak wygląda motoryzacja w Australii? Planujemy zrobić dwa tysiące dwieście kilometrów w trzy dni. Plan na dzisiaj to jest między tysiąc a tysiąc sto kilometrów. Jedziemy z Alice Springs do miejscowości Cairns w Queensland. Jest to taki największy ośrodek miejski przy Wielkiej Rafie Koralowej. Jedziemy już pięć i pół godziny, zrobiliśmy ponad pięćset kilometrów. Jesteśmy w miejscowości Tennant Creek. Chwileczka odpoczynku, bo nasz szrocik to już po prostu jest męczący po takim dystansie. Także teraz idziemy taką przebieżkę trzydziesto, może czterdziestominutową. Zobaczymy, czy Tennant Creek, miejscowość, która ma na oko z tysiąc do dwa tysiące mieszkańców, taka w sumie dosyć duża cywilizacja, największa cywilizacja od Alice Springs, czyli od pięciuset kilometrów. Czy ma to coś do zaoferowania? Czy w ogóle coś tutaj, kurczę, ciekawego jest oprócz jakiegoś fast fooda i trzech stacji benzynowych? A trzy stacje benzynowe w takiej miejscowości to już jest f-. Zazwyczaj jest jedna stacja, w której jest restauracja i sklep, więc generalnie jest tylko jeden budynek. Plus tam jakaś chata gdzieś schowana, w ogóle której nie widać. Ogólnie to byliśmy w sklepie, kupiliśmy jakieś napoje, bo nawet był wybór, nic ciekawego, jakieś tam sklepy, takie wiecie, ala spożywcze, jakaś mini branża usługowa. W sumie się przejdziemy i ruszamy dalej w drogę. Generalnie nic takiego wow, ale to chyba nic dziwnego, to jest taka, wiecie, mała miejscowość przelotowa, bardziej małe skupisko ludzi, żeby sobie mogli właśnie jakieś swoje sprawy pozałatwiać. Trochę rozprostowaliśmy kości, z dwa kilometry łącznie zrobimy do auta. Swoją funkcję ten spacer ma właśnie po to, żeby się trochę rozprostować kości, troszeczkę odmurzyć na chwilę. No i zaraz zrobić kolejne co najmniej pięćset kilometrów, bo taki jest plan. Zobaczymy, ile to się uda dzisiaj zrobić. Przejechaliśmy już dziewięćset osiemdziesiąt kilometrów. Jest godzina, moi drodzy, siedemnasta czterdzieści trzy, aczkolwiek pół godziny do przodu, więc naszego czasu, z którego wyjechaliśmy, jest siedemnasta trzynaście. Chcemy cisnąć dalej, dzisiaj jeszcze zrobić trzysta kilometrów. Jesteśmy już naprawdę na totalnych zadupiach. Wjechaliśmy już do Queensland, stacja Puma. Jest to <laughs> zaskakujące, nawet logo mają, ale to chyba nie jest ta Puma, aczkolwiek podjebka konkretna. Powiedziałbym, że jesteśmy w Afryce, <laughs> a nie w Australii. Aczkolwiek jesteśmy w Australii. Proszę Państwa, raport numer dwa. Generalnie miałem takie przeczucie, już nie chcę tu mówić, jakim ja jestem genia-, geniuszem i obieży światem, ale tutaj już raz żeśmy się machnęli w okolicach Uluru, że do Kings Canyon pojedziemy normalną drogą przez Google Mapsa, a się okazało, że to jest droga ziemna, yy, nieutwardzona, a my po takich drogach tym kamperem nie możemy jechać, mamy G P S-a i był przypał. Liczyliśmy tutaj czas, taki, to co Wam wcześniej pokazywałem, właśnie tą drogą, którą mi Google Maps pokazał, tą najszybszą. A my musimy jechać, tak jak sobie teraz właśnie widzicie, tą drogą dłuższą, tą drogą jakby dolną. To jest główna droga, ale dojazd trwa dwie godziny dłużej, kilometrowo. Tu jest droga właśnie ta, którą Google Maps pokazywał, to jest droga właśnie ta ziemna, a tutaj mamy drogę o dwieście dwadzieścia kilometrów dłuższą i dwie godziny dłużej autem i musimy tą drogą jechać.
Six and a half hours later.
Udało się zrobić tysiąc trzysta pięćdziesiąt kilometrów, także żeśmy zrobili totalnie dużo. Ja tak obstawiałem, że tysiąc sto czy dwieście to już był taki naprawdę ogromny sukces, a myśmy zrobili jeszcze więcej. To zajebiście, bo mimo że dwieście kilometrów więcej wyszło, że musimy zrobić, czyli łącznie zamiast dwóch dwieście to dwa czterysta, zostało nam na jutro tysiąc pięćdziesiąt kilometrów, a przypomnę, że mamy jeszcze jeden dodatkowy dzień, bo myśmy tą trasę chcieli zrobić w trzy dni, a tak naprawdę zrobimy ją w dwa dni.
The next day.
Jak widzicie, my dalej jedziemy, ale już dzisiaj zakończymy na jakiś czas naszą jazdę, także sympatycznie. Chciałem porozmawiać o motoryzacji. Motoryzacja w Australii jest zupełnie inna, niż się spodziewałem. Generalnie Toyota jest królem dróg. To w ogóle nie ma dyskusji. Toyoty są numer jeden w Australii. To jest kwestia tego, że to jest dosyć blisko do Japonii i po prostu te samochody są tanie. Oprócz Toyoty jest sporo Nissanów, czy Isuzu na przykład. Czasem jakiś Mitsubishi, Subaru całkiem sporo, jak na to, że w Europie już ta marka w ogóle nie istnieje w zasadzie, jeśli chodzi o nowe Subaru. Kolejną kwestią no, to są duże miasta, Melbourne czy Sydney. No to tak naprawdę tu już jest też dużo europejskich marek, B M W, Mercedes, czasem jakieś Audi. Tego jest naprawdę dużo jak na Australię, jak na to, że takich samochodów poza dużymi miastami to nie widzieliśmy chyba ani jednego w zasadzie. Jeśli chodzi o generalnie o ciężarówki, no to tu już króluje Ameryczka, są typowe te takie amerykańskie ciężarówki. Zapomniałem ładnej nazwy, Kenworthy nazywa? Kenworth chyba, coś, albo coś podobnego. I,
Ellsworth i Mac.
i Beatles, Beatles, ale Kenworthy są głównie takie, wiecie, piękne, ogromne, masywne ciężarówki, ale one są jeszcze lepsze niż w Stanach i przede wszystkim te road trainy. No macie po dwie to najmniej, ale najczęściej dwie, trzy, cztery naczepy. No jest po prostu ogromniaste, po kilkadziesiąt metrów, po siedemdziesiąt, osiemdziesiąt metrów ma taki road train. Robi to ogromne wrażenie, ja jestem w tym zakochany. Oprócz tego jeszcze są rodzime samochody, marka Holden, ale nowych Holdenów żeśmy nie widzieli. To jest taka...
Holden to legendarna australijska marka samochodów, która ma swoje korzenie w firmie zajmującej się wyrobem siodeł, założonej w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku. Przez dziesięciolecia ewoluowała, przechodząc od produkcji karoserii do pełnoprawnej produkcji samochodów. W tysiąc dziewięćset trzydziestym pierwszym roku Holden stał się częścią amerykańskiego giganta General Motors. Punktem zwrotnym było wprowadzenie na rynek w tysiąc dziewięćset czterdziestym ósmym roku modelu Holden F X, który był pierwszym masowo produkowanym australijskim samochodem. Przez lata Holden stał się symbolem Australii, a takie modele jak Commodore były bestsellerami. W obliczu zmieniającej się globalnej sytuacji rynkowej i decyzji General Motors, produkcja samochodów Holdena w Australii zakończyła się w dwa tysiące siedemnastym roku. Marka Holden została ostatecznie wygaszona z końcem dwa tysiące dwudziestego roku.
Generalnie to raczej są stare wozy, takie dwudziestoletnie co najmniej i najczęściej w dziewięćdziesięciu pięciu procent przypadków moją miarą, moimi oczami oceniam, no to jeżdżą aborygeni po prostu. To widać, że to jest po prostu, aborygeni tutaj są zdecydowanie biedniejsi od białych Australijczyków, ogólnie od Australijczyków, więc yy, oni nimi jeżdżą głównie. I najczęściej wieś tuning na tych yy, Holdenach jest wszechobecny. I to tak dosłownie jakbyśmy pojechali na polską wieś piętnaście lat temu, to to mniej więcej jest ten, ten klimat. Proszę Państwa, będziemy gotować Vegemite, słynne, nazwijmy to smarowidło w Australii. Jestem mega ciekaw, <laughs> czy smakuje jak gówno, czy nie. Robimy wedle z przykazaniem, czyli tostujemy bułeczki. Mówi się, że pieczywo tostowe, ale to jest faktura prawie jak, jak tost, więc robimy, tostujemy bułeczki, z dwóch stron, żeby były chrupiące, do tego masełko i do tego Vegemite. Zobaczymy. Dobra, mamy zrobioną tu pyszność, boję się w chuj. Chyba za grubo posmarowałem. W chuj grubo. Totalnie nie jest mój smak. Nie umiem opisać słowami, jak to smakuje. Magii? Chyba nie. Ale, o Jezu, nie umiem tego pisać. To jest, to jest dwa na dziesięć. Jak gówno, naprawdę. Jest obrzydliwe, to mi przypomina, w sensie zupełnie inny smak, ale nadto też było takie obrzydliwe, tylko tam bardziej faktura, tu smak. Jezu. Siedzi mi w gardle, podskoczyło mi tutaj. Mam wrażenie, że się zaraz zżygam. Ja pierdolę. Tragiczne, tragiczne. O fuj, jak on to, nie wiem, nie wiem, w jakiej formie to było, było smaczne. Szczerze mówiąc, nie mam pojęcia. Zostało nam jakieś trzysta dwadzieścia kilometrów do Cairns, więc trasę, którą chcieliśmy <laughs> zrobić generalnie w trzy dni planowo, zrobiliśmy w dwa i to w zasadzie niepełno, bo dojedziemy tam jakoś osiemnasta trzydzieści, więc jeszcze powiedzmy dwie trzy godziny zapasu, ale dojedziemy sobie na spokojnie, jutro mamy cały dzień w Cairns. Dojechani, zaparkowani, kolacja zrobiona, jeszcze tylko się umyć. Czapeczka w pomieszczeniu, w którym jest jakieś czterdzieści, trzydzieści stopni lekką ręką, dlatego bo się nie myłem czterdzieści osiem godzin i zaraz lecę pod prysznic. Gotowaliśmy w kamperze, na dworze jest jakieś dwadzieścia trzy cztery stopnie, dzięki temu w kamperze jest teraz ze sto, masakra jakaś, ale tutaj już jest klimat tropikalny, noce są ciepłe, dzisiaj będziemy spać chyba w samych gaciach i nie wiem, czy nie na śpiworach, bo będzie dwadzieścia bodajże dwa albo trzy stopnie w nocy, a my przyzwyczajeni jesteśmy do raczej dziesięciu. Miła odskocznia, w dzień jest około trzydzieści, jakieś trzydzieści dwa odczuwalne, więc tu totalny klimat, klimat tropikalny w Cairns, kolejna odsłona Australii i to jest piękne.
Jest to już naprawdę, ale to naprawdę egzotycznie, nawet na naszym kempingu. Pomijając fakt, że tu dosłownie przyczepa obok przyczepy, samochód obok samochodu, strasznie w takim ścisku wszystko. Jesteśmy w takiej mini dżungli. Gdyby nie tyle tych aut, bym pomyślał, że jesteśmy, wiecie, w lesie tropikalnym prawie, że. Oczywiście troszeczkę przesadzam. Człowiek trochę odpocznie dzisiaj po tej trasie, zmordowani, ale się udało, tak będę to powtarzał, bo gość z wypożyczalni stwierdził, że ta trasa, którą my chcemy zrobić, że to jest w ogóle, że nie ma szans, po prostu, że nawet nie dyskutował z nami, tylko powiedział, że to nie jest możliwe, że może do Alice Springs i wracamy i tyle, ale zaczął aż mi mapę pokazać, Google Mapsa, żeby mi pokazać, jakie to są odległości. No to już wtedy to po prostu, no, no nie zareagowałem jakoś agresywnie czy coś, ale tak sobie pomyślałem wewnątrz siebie, zgotowany, człowieku, co ty pierdolisz? Myślisz, że ja pojechałem na drugi koniec świata i nie zrobiłem planu wyjazdu, nie sprawdziłem, <laughs> jakie są odległości w Australii? Strasznie mi to w mojego uderzyło, szczerze mówiąc. Teraz jak o tym mówię, to aż się telepie ze złości. Proszę Państwa, jesteśmy na parkingu, ale dlaczego, zaraz Wam opowiem. Zobaczcie, co tutaj jest. Wehikuł tajemnic ze Scooby-Doo. I to jest normalnie jakaś firma, która wynajmuje kampery. Nie wiem, czy mają całą flotę, czy tylko taka mikrofirma, ale obczajcie, jakiś Suzuki przerobiony na wehikuł tajemnic. Mega, ale to mega fajna sprawa. Bardzo mi się to podoba. A ja zaraz popełnię być może największy błąd swojego życia. Ale dlaczego? To się zaraz dowiecie. On nie jest taki niski. On nie stoi, on siedzi. Zobaczcie, przyjrzyjcie się na jego nogi. On ma kolana wygięte w drugą stronę. Obczajcie sobie. Pojebane. A jak wstanie, to wygląda jak Michał. Dosłownie jak Michał. Zobaczcie. Popierdolony ptak. Ma kolana w drugą stronę. Jak się mogliście domyślić, jesteśmy na skoku na spadochronie. Jestem obsrany już mega. Co ciekawe, jest lekki scam. W sensie oszustwo względem grubych ludzi. Ważę obecnie sto pięć kilo i musiałem dopłacić osiemdziesiąt kangurów, czyli całe dwieście złotych za to, że ważę sto pięć kilo, bo tam chyba limit, do którego się nie płaci, to jest dziewięćdziesiąt cztery kilogramy. Pierwszy skok mój w życiu. Jestem mega zestresowany. Czuć taki uczucie niepokoju, taki ścisk tutaj. No jestem zesrany w chuj, ale to zrobię. Nie, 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 nie poddam się. Dobra, no mam już specjalne ubranko, specjalne jakby szelki. Zaraz dostanę takie specjalne na gogle i będziemy skakać.
Idzie gąska. Zaraz zobaczymy, czy mu się podobało. Jak wrażenia?
Powiem tak, przezajebiste. Największe obsranie, jakie było, to było, jak żeśmy zaczynali startować. To czułem takie, że kości zostały rzucone, że już po prostu nic się nie wydarzy takiego, że już nie mogę zastopować. W locie trochę się uspokoiłem. Było kolejne zesranie, ale trochę mniejsze, jak już wiecie, był otwarty ten lufcik i ja pierwszy wyskakiwałem z samolotu, ja w ogóle na tym lufciku byłem, więc jak się on otwierał, to ja czułem, jak to zimne powietrze po prostu leci prosto na mnie. Był stres, ale już jak wyskoczyłem, to już po prostu było, to już było po prostu ja i ten widok i po prostu niesamowite uczucie, takie wiecie, że wam wszystko tutaj idzie, tak jak podskoczycie na tej takiej górce jadąc samochodem, ale przezajebiste, naprawdę warte takich pieniędzy i myślę, że jeszcze nie raz skoczę w życiu. Sam ten etap lotu jest po prostu niesamowity, jak się frunie po prostu w dół, zajebiste, ale później na spadochronie też jest zajebiste. Tak samo robi to ogromne wrażenie, te skręcanie, oglądanie tych widoków, dalej spadamy dosyć szybko, przypomnę. Naprawdę przezajebista rzecz. Ten etap spadania, to ta minuta, bo tam się sześćdziesiąt sekund jest bez spadochronu, to naprawdę długo trwa. Ja nie jestem taki dobry, wiecie, w wyrażaniu takich emocji, tam ludzie lądowali, takie wow, zajebiście, we did it, we did it, coś tam takiego krzyczeli. A ja to takie, no i chuj, zajebiście jest. Ja jestem taki, że raczej dławię takie emocje, nie jestem aż taki wyrzut, wy, wy, wyrzutny, wylewny, o, nie wyrzutny, tylko wylewny, nie jestem taki wylewny. Dzisiaj testujemy jedną ze słynnych sieciówek w Australii, czyli Red Rooster. To jest takie australijskie K F C. Testujemy tendersy, wyglądają naprawdę dobrze. Mało panierki, tak na pierwszy rzut oka. Mm. Bardzo dużo mięsa. Słone, minimalnie pikantne, tak pikanterią bym tego nie nazwał, bardziej są po prostu słone, ale to dobrze słone. Mało panierki, chrupkie, mega soczyste, dziewięć i pół na dziesięć, są pyszne. Teraz testujemy kanapkę, spicy burger. To już nie jest wybitne, pikantne jest mocno. Dużo sałaty, ale jest suche dosyć, mało sosu. Zinger jest taki gorszy niż zinger, ale w bardziej ostre. To jest taka siódemka. Totalnie bez szału, ale tendersy są top. Jeszcze jest jakaś specjalność lokalu, czyli panierowany ananas. Testujemy go. Szczerze to brzmi fatalnie sam w sobie, ale nawet to jest dobre. Moja ocena to jest osiem. Lekko słodkawe, fajna panierka, bo to jest taka panierka jak do tendersów, ale taka bardziej z bułką tartą. To jest naprawdę kurwa dobre. Jestem w totalnym szoku. Całość kosztowała siedemnaście trzydzieści, trzy trzydzieści ten ananas, dziewięć dolców kosztowała kanapka, ten spicy burger i pięć kangurów kosztowało cztery tendersy, ale to jest jakaś promocja, bo ogólnie trzy są droższe, a te cztery to właśnie w jakiejś promce jest jakiś taki boksik mini. Tak jeszcze na koniec powiem, bez kitu ta, ten tłuszcz jest przemywany tą słodyczą z ananasa i to jest naprawdę zajebiste. Jestem w szoku, że to połączenie jest dobre, naprawdę w szoku. Jesteśmy, jak widzicie, w parku o nazwie, której raczej nie wymówię. Park się, park się nazywa Worororo...
Woronora National Park. Teraz się udało wymówić. Także jesteśmy w tym miejscu, idziemy na trekking. Mam cały ekwipunek z prostego powodu. Z tego powodu, że się będziemy kąpać w wodospadzie. Taki jest plan. Idziemy przez las tropikalny i mamy szansę tu wytropić kazuary. Prawdopodobnie, jak kiedyś czytałem, też jest tu szansa w tych okolicach gdzieś na koale, aczkolwiek dzisiaj na skoku ze spadochronem gadaliśmy z ludźmi w autobusie i mówili, że nigdy tutaj w życiu nie widzieli koali. I to gadaliśmy właśnie z lokalsami, czyli z tymi ziomkami, instruktorami, z którymi się w tandemie skakało. No to nie mówi, że, że ponoć, ale nigdy nie widzieli. Tak samo pająki też raczej nie widzieli i to nas tylko utwierdza w przekonaniu, że węże i pająki są mega rzadkie, bo wszyscy w tym autobusie mówili, że nie mieli za bardzo takiej sytuacji, więc to jest mocno, ale to mocno przekoloryzowane przez ludzi. Idziemy pod górkę. Czuję się jak jakiś kurwa szerpa w Nepalu z plecakiem, z obciążeniem albo na Kilimandżaro wnoszący rzeczy. Jest tutaj wznios duży, z dziesięć myślę, że procent, może nawet więcej, z dwanaście, ale jakoś dojdziemy do tego wodospadu. Puls sto sześćdziesiąt prawie, żeby się tu wdrapać i co k***a? Jest w chuj w dół, żeby później było bardzo mocno w górę. No nic, ale mam nadzieję, że ta woda i ten widok wodospadu wynagrodzi mi te trudy. Widać już miejsce, w którym zaraz będziemy. Tam są nawet ludzie, więc prawdopodobnie tam musimy dojść. Dobra, wchodzimy. Pan mówił tutaj obok, co się kąpali z dzieckiem, że woda jest całkiem niezła. To znaczy, że jest dwanaście stopni max. <laughs> Zobaczymy. Ale nie przeczułam, bo tu chłop... No widzę tam chłopa. Chłop ma zanurzone kostki i siedzi na kamieniu i te kostki ma zanurzone, myślę, że od czterech minut, czy pięciu nawet. Więc zgaduję, że jest k***a zimna w chuj, skoro chłop się tyle aklimatyzuje, więc pewnie jest zimna mega.
Nie cwaniakuj, chodź.
Dobra.
Foczka. Flonderka. Rusz się coś. Ale ty, ty nie w tą stronę, halo, ty. Zaraz go jakiś wir wciągnie. Nie wyjdzie.
A few moments later.
Kilka godzin później.
Woda naprawdę fajna. Wiadomo, nie jest ciepła, ale jest chłodna, ale taka cieplejsza niż jak byliśmy ostatnio z Michałem się kąpaliśmy. Proszę Państwa, dzisiaj robimy coś innego, bo zapewne zauważyliście, że wiecznie makaron, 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 jeszcze to po azjatycku najczęściej. Dzisiaj robimy risotto. Risotto z pieczarkami, z cebulką, tu są pieczary, do tego kurczaczek i takie będzie risotto. Mamy śmietankę, mamy czosnek, myślę, że będzie pysznie. No, zaczynamy od podsmażenia na masełku pieczarki, później cebulka, czosnek, kurczak, risotto, <laughs> w sensie ryż, kurwa.
Podsmażamy pieczareczki, puszczą wodę, jak już wypuszczą całą wodę, zredukujemy tą wodę, to wrzucamy cebulę, czosnek, później dodajemy kurczaka, podsmażamy go. Ja wiem, że lepiej było go zrobić oddzielnie, ale jesteśmy w kamperze, to jest danie jednogarnkowe i robimy to w stylu jednogarnkowego dania. Smażymy tego kurczaka, zalewamy bulionem, dodajemy ryż. Jak się ryż w tym wszystkim wypyrkoli, dodajemy do tego śmietankę i that's it, to jest wszystko.
Risotto nie ukrywam, że nie jem często, więc nie będzie porównania jakiegoś, ale już szanuję kucharza za kolejną porcję jak dla trzech osób. Dobrze czuć, że dałeś solidną porcję masła. Dobrze, że biegałem, bo kaloryczność pewnie ogromna, ale smakował bardzo dobrze. Dałbym w tym wypadku dziewiąteczkę. Makaron był jednak trochę lepszy, ale jest, jest dobrze.
No, oczekiwania są duże z mojej strony do samego siebie, z tego względu, że naprawdę odpiąłem wrotki. Zawsze staram się tak nie robić tłustego, a tutaj jest i śmietanka, to jest chyba trzydziestka, ale nie wiem jaka, ale raczej większe procenty niż mniejsze tej śmietanki. Dużo masła. No, kremowość jest, sól wreszcie jest dobra, pieprzność taka niedominująca, ale coś tam się przebija. Nie, mi to mega smakuje, dałbym dziewięć i pół. Jeszcze by tu było ciuteczkę parmezanu, to już byłaby dycha, no ale nie mamy składnika, więc, więc trudno. Hej, hej! Czy w Australii jest drogo? Jak wygląda motoryzacja w Australii? Tym się zajmiemy na koniec. Proszę Państwa, w Australii uważam, że jest trochę drogo. Nie tak przesadnie, jak ludzie mówili i jak się nastawiałem. Bo rzeczywiście napoje na stacji kosztują piętnaście, ale ile napoje u nas na stacji kosztują? osiem dziesięć, jak jakiś lepszy aloesik, coś ten, to dycha. Nie jest wcale u nas tak tanio i weźmy to pod uwagę. Tutaj jest trochę drożej po prostu. Kwestia helikopteru. Helikopter tyle co wszędzie na świecie. Mówię to jak atrakcję, nie że mi już odjebało do reszty, porównuję helikopter jako drożyzna, ale wiecie, o co chodzi. Porównując atrakcje wszędzie za granicą, mniej więcej jest to normalna cena. Jedzenie, w zależności od co bierzemy pod uwagę, ale moim zdaniem jest droższe, ale też nie jakoś kosmicznie. Tacka mięsa kosztowała nas kurczaka dzisiaj pięćset gramów piersi, kosztowała nas dziesięć albo jedenaście kangurów, czyli jakieś dwadzieścia pięć złotych. Jak kup... I to był naprawdę dobry jakościowy kurczak, taki wiecie, sto procent Australian i tak dalej. Wołowina jest tańsza niż kurczak, bo wołowinę kupicie z siedem osiem kangurów za pięćset gramów, więc tak naprawdę mięso typu jagnięcina, typu wołowina tańsza niż kurczak i naprawdę jest to pojebane. Także w Australii jest naprawdę, ale to naprawdę sensownie, jak na tego typu kraj, jak na rozwinięty kraj. Wiadomo, jest drożej, tak czterdzieści, trzydzieści, pięćdziesiąt procent w zależności od produktu, yy, ale tak na to jedzenie wcale dużo nie wydajemy wbrew pozorom. Jak się samemu gotuje oczywiście, bo w restauracjach jest drożej, ale też porównując miasta australijskie, Melbourne, Sydney czy inne, no to też szło zjeść za pięćdziesiąt sześćdziesiąt złotych danie. Myślałem, że będzie drożej. Tym to zakończymy tą kwestię. Kolejna kwestia to motoryzacja. Motoryzacja moim zdaniem jest bardzo różna względem Europy, totalnie inna. W dużych miastach są te Mercedesy, są te B M W, trochę Audi, jest tutaj trochę takich marek europejskich, francuskich raczej nie za bardzo, włoskich też jakieś takie pojedyncze przypadki. Dominuje przede wszystkim Japonia, Trochę z tych Holdenów, tych takich australijskich, to tam na licencji jakiegoś Buicka, trochę amerykańskich samochodów, trochę G M C, ale w miastach, nie? A już poza miastami, no to dziewięćdziesiąt pięć procent to Japonia i to jest zaskakujące trochę. Jak się człowiek już, wiecie, po, będzie pokmini, kurwa, niedaleko jest ta Japonia, tak w miarę jak na inne kraje, z których można by importować te samochody, ma to sens, nie? I taka Toyota Land Cruiser, coś co w Polsce kosztuje, najtańszy nowy Land Cruiser kosztuje chyba, nie chcę teraz, wiecie, przestrzelić, ale z trzysta osiemdziesiąt, trzysta dziewięćdziesiąt tysięcy najtańsza wersja. Tutaj y, jakaś taka już środkowa wersja Land Cruisera Prado, ale on jest gabarytowo to samo co nasz, tylko trochę inaczej wygląda, ale jest gabaryt ten sam, nie? Więc ten, ten sam koszt samochodu. No to on tutaj kosztował sto dziesięć tysięcy kangurów, czyli jest to jakieś dwieście pięćdziesiąt, dwieście sześćdziesiąt tysięcy złotych. No to zobaczcie, kurwa, tu jest przebitka sto pięćdziesiąt tysięcy złotych. Tutaj najniższe zarobki, jak patrzyłem, minimalna krajowa jest dziewięćset kangurów tygodniowo, tam dziewięćset z groszem nawet. To liczmy, że gość pracujący przykładowo na etacie, etat ma tutaj trzydzieści osiem godzin, no to gość pracujący na etacie, nie wiem, w jakimś przykładowo McDonaldzie, no to zarobi te cztery tysiące kangurów. Jaki to jest pieniądz? To jest prawie dziesięć koła złotych i jak macie dziesięć koła złotych pensję, już nie będę mówił tu o wydatkach i tak dalej, ale dziesięć koła pensji, no to nagle wychodzi, jak u nas jest ta, powiedzmy, minimalna tam realnie netto pewnie jest między trzy a trzy i pół, załóżmy te trzy i pół, no to mamy nagle trzykrotnie większą minimalną realnie, ile ktoś zarabia w Australii i do tego mamy tak naprawdę kwestię, że ten samochód kosztuje jeszcze trzydzieści czterdzieści procent mniej. I to niech, i to niech to będzie zakończenie tego odcinka, że w Polsce nas grabią ze wszystkiego. Wszystko jest drogie, paliwo jest drogie. Z dobrym słowem żegnam się. Proszę o lajka i subskrypcję, to pomoże w rozwoju. Trzymajcie się, cześć.